Baza prawie powstała.
No, chłopaki budują.
I wrak tego jest nawet.
A co, go Sołka rozbili?
User joined your channel.
Co, Hurona też rozbili?
Mhm.
Co tu się odjebało?
Ja pierniczę.
A, to sobie rozbite jakieś.
Dobra, wysiadać.
Brawo z pojazdu.
Pytanie. Tak jak ty powiedziałeś, nie? Teraz. To odpowiadasz tak, mimo że odpowiedź powinna brzmieć nie, ale gramatycznie to i tak jest poprawne. Kurwa, ciężko mi teraz powiedzieć dokładnie, o co mi chodzi, ale to jest pojebane.
Tak, jest popierdolony.
Ja cię słyszę.
O, mam...
User joined your channel.
Czy czujesz się na siłach? Czy nie? Czy nie czujesz się na siłach? O, tego typu pytanie. Odpowiesz tak. To odpowiedziałeś, że nie, czy tak, w sensie, że tak?
No, że nie.
Aid kit mam tylko.
To jest jak w matematyce, panie. Minus i plus daje minus, a minus i minus daje plus.
No dobra, matma wtedy jest prosta, nie? A spróbuj tutaj odpowiedzieć. No to jest tak na pograniczu fantazji profesora Miodka.
Radio Towera, później przejmiecie Galactic Base.
Mm?
Laser designatora trzeba mieć ten?
Tak, trzeba mieć baterię. Chcesz, mogę ci dać, mam przy sobie dwie sztuki.
No dobra, może później będą potrzebne. Spoko.
I taki protip. Ja nie wiedząc o tym, wziąłem sobie wskaźnik laserowy i on ma termowizję.
No ma. Ale wiesz, no nieładnie. Ale słuchaj, tylko o celownikach była mowa.
Nie działa, nie?
No mam już apteczkę.
Właśnie.
Jaki laser designator?
No.
Ja dobrze wiem, jak to się kończy. Jak później.
Halo? A idziecie na faros?
Faros?
Tak, faros.
No, kawał drogi. Ja z Deltą, tak? Czy tylko Alfa?
Możecie polecić, jak chcecie. Tylko że później będziecie mieli więcej do biegania. A nie, w sumie was tam wyślę. A wylądujecie obok wiatraków, pójdziecie na faros, później przyjmiecie Radio Towera i będziecie oczekiwać na rozkazy.
Okej, ja z Deltą, tak? Rozumiem.
Tak, ty z Deltą.
Dobra, mi jeden chyba odpadł.
A jesteś ich jakby dowódcą, no nie?
Kurde,
No tak, to już wiem.
Mam nadzieję, że zrobimy to sami, ale...
No. Dobra. Waris was weźmie, jemu zaraz LZ wyznaczę.
Dajcie nam jeszcze ze 3 minuty, dobra? Bo jeden gość mi się próbuje podłączyć.
Brawo i
Nie, nie
Ej, panowie, kto śmieci?
Nie.
Co to za kupa zapakowana w żółte pudełko po kurde, po jakichś batonach?
Mi się troszkę ulało.
HQ tu Nivalis.
Weźcie to wyrzućcie gdzieś za, kurde, za mur.
Jest anglojęzyczny.
Weź ty stary, nie strach się.
Wziąłem, przepraszam, kurwa, idę do
A ja może, znaczy taka propozycja.
HQ tu Nivalis.
Będę miał więcej do tachania, ale mogę rzucić RKM jednak, bo się przyda, co?
Dowódca, chciałbym coś ogłosić. Tutaj nie ma toalet.
Uwaga, będzie coming out. On wychodzi z szafy, uwaga.
HQ
Tutaj naprawdę nie ma toalet.
Dobra, zaraz pójdę. Angawo.
To jest anglojęzyczny
Moi żołnierze skarżą się na brak toalet.
Wróć do swojego teamu, zaraz.
Ja mówię tu!
A dobra, on jest anglojęzyczny.
Moi żołnierze skarżą się na brak toalet.
A oni są tym
Czego?
Brak toalet.
Boże święty.
No trudno.
Moment.
Jezu, mają takie gęste krzaki obok siebie.
Dobra, powiem im, ale wiesz, oni się wstydzą.
Jaki problem? Liście mają, wszystko mają.
Dobra, przekażę, tylko oni się wstydzą, wiesz, kurde, chłopaki, no.
Niech sobie razem pójdą dla towarzystwa.
Może któryś nie ma i wiesz.
Słucham.
Jak tam? Możemy, słuchaj, zmiana planów. Będziemy zajmować Galactic Base.
Dobra. Ej, może... Co?
Dobra, jestem zadowolony.
Ten Angawo powiedział, żebyście do krzaków poszli. <laughs> Byłeś Chrotar w krzakach, nie? To dobrze.
Owen tu Delta, my gotowi, nie?
PPD?
On przyjął, tylko i tak czekamy na HQ.
A pakujecie się do tego Birda na fobie.
<laughs> Się robi.
No to panowie ruchy.
Lubię żyć na krawędzi.
Jakby co, miło było was poznać.
Dobra, Lobo i Chrotar, wysiadajcie z przodu na ławeczkach, żeby była największa siła ognia do przodu. W razie czego.
Punktu? A co w ogóle atakujecie?
Macie na mapie Alpha Delta.
Kurwa, ten wisiał w powietrzu.
Nivalis, you have a point on map LZ Alpha Delta.
Już.
Do you copy?
I teraz
Spokojnie.
Everyone here?
Everyone.
Yeah, we're good to go.
Nivalis heading to LZ Alpha Delta.
Yeah. Okay, guys, go.
Delta, Delta, tu Alfa odbiór.
Słucham. Delta, słyszycie?
Zrobimy tak, że wy podejdziecie bardziej od północnego wschodu, a my od południowego wschodu, jak mnie zrozumieliście.
Od północnego wschodu przyjąłem.
Co to za leń, kurde, wsiadł do środka zamiast na ławkę?
No, znajdź mi miejsce na ławkach, to bym wysiadł, nie?
No, mogłeś się podwiesić na rękach, kurde.
Tak, kurwa. No twoje patrz pod spodni.
Co innego jakby to melby były.
Dobra, dziewczyny. Gotować. No, melby to inna jazda.
Fuck you, Nivals.
Kapila do HQ, wracam do bazy.
Dobra, panowie, idziemy bardziej od południa. Tak, od południa i Delta będzie podchodził od północy.
No, na Jelling sobie ustawcie, pamiętajcie. Czyli my z południa, Delta z północy, tak?
Tak, potwierdzam.
Jak mówić coś słowo crossfire?
No.
Nie krzyżować.
No to nie będziemy tak nawzajem się ostrzeliwać?
Nie. Chodzi o to, że nie idziemy jedną linią, tylko my bardziej z południa, nie bardziej z północy, a nie bezpośrednio z południa i z północy.
Tak, no od północnego i południowego wschodu ich atakujemy.
No.
Nie podchodzimy centralnie, bo by było trzeba za bardzo otaczać.
Chodzi tylko o orientację mniej więcej przestrzenną, a nie, że...
No, żeby nie atakować z jednej linii, tak?
Pilot was killed.
Oho. Co, rozbił się?
Już panowie uważajcie.
Kontakty na drodze po lewej. Dużo. Jeszcze nas nie widzę.
Weźcie, panowie, połóżcie się i rozpoczniemy ostrzał.
Dobrze by było najpierw granatnikiem tam piznąć, dopiero rozpocząć ostrzał.
Kto ma granatnik?
Lobo ma.
Lobo, to poczekaj chwilę jeszcze. Się nie wszyscy ustawią.
Nawigujcie, bo jeszcze ich nie widzę.
Centralnie przed nami są, poczekaj. Tak, jesteśmy. Widzisz słupy telefoniczne?
Ja nie wiem, czy mi trawa nie zasłania.
Chodź, chodź,
Możesz ją wyłączyć w opcjach.
Jak mogę wyłączyć w opcjach?
Adjust terrain details.
Chcę trawę wyłączyć.
Tych extended options.
Ode mnie już widać, ode mnie już widać ich.
Czekaj.
Ja ich widzę pięknie, mogłem zdjąć czterech praktycznie naraz.
Dobra, ale Dobra.
Widzę, widzę. Moi są.
Widzisz? Jeżeli wszyscy...
Może podzielmy się, kurwa, żeby nie ładować na przykład w jeden cel, co?
No to ja i kto tutaj obok mnie stoi?
Dlaczego rozmawiacie na drugim radiu? Halo, halo.
Ja i Hrothgar bierzemy tych po lewej, reszta bierze tych po prawej, bardziej z tyłu.
Ja widzę jedną głowę wystającą z prawej tam.
Dobra, granatnik gotowy?
Gotowy.
To wal z granatnika i jednocześnie rozpoczynamy ostrzał. Gotowy? To odliczam. 3, 2, 1.
Alfa tu Delta, będziemy wchodzić.
Alfa przyjął. Granatnik wal. Jeden zszedł, jeszcze jeden zszedł.
Dobra, chyba czysto.
Potwierdzam, przerwać ogień. Podchodzimy.
Kontakt jeden przynajmniej jest. Wow! KM-ista za tym, za złoną terenem. Na skraju urwiska koło szopy.
Delta to Alfa w mieście jest wroga 50. Dobra, 50 zneutralizowana.
Wszyscy cali? Tu Delta 50 zneutralizowana.
W porządku?
Ładnie wyszło.
Jak to mówią? Supreme Firepower, nie? A, trzeba tam jeszcze skarpę na dole sprawdzić.
Tam się jeden kręcił po lewej.
No, się przydałoby zobaczyć. Weźcie silnik trzeba włączyć tylko, weź. Ktoś wejdzie albo ja wejdę, dobra.
HQ do Alfa Delta.
Alfa zgłasza.
A ruszajcie według rozkazu do Radio Towera.
Alfa przyjął.
Jeden na krawędzi kręcił, to ten.
A, dobra, zdjęte wszystkie. Czysto.
Delta tu Alfa, mamy jeńca jednego w budynku.
Alfa przyjął.
Ja go nie mogę niestety przejąć.
HQ, HQ to Alfa odbiór. HQ, HQ to Alfa odbiór. No kurde, HQ się nie zgłasza.
To daleko jesteśmy?
Bo nie widzę.
Radio
Nie widziałem tego.
Owen, chyba nie mam permisji na jeńców, wiesz? I tu jest jeden w tym budynku, w drugim jest drugi.
Gdzie jest? No kurde, wiesz co, i tak jest lipa. On jest martwy, wiesz?
Jak nie ma permisji, no to
Nie, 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 tutaj w tym, wiesz? Tam jest. I w tym małym białym też jest jeden.
Nie brałem, nie mam.
A gdzie masz te ładunki? O co chodzi?
Że łączność nie dociera.
No tam.
No tu leżą ładunki, ale one to nie wybuchną.
Jaka tu jest okolica, nie?
No to co?
Dobra, ja ich mam. W ogóle mi kurde chyba wszystkie permisje dali do tego, a ty masz długie radio?
Mam.
A ty ich słyszałeś? Bo wcześniej mówi, żebyśmy szli na ten dalej.
Nie, teraz ich nie słyszę, wiesz, od jakiegoś czasu.
No się wcześniej mówił. Czekaj.
Owen, rozbroić tego ID-ka?
No.
Tak, tak, ale Owen, on nam mówił, że mamy teraz iść na Radio Tower, nie? Jak zdobędziemy to.
Tak. Tak, teraz też mi mówił na długim. Co Spike?
Rozbroić tego ID-ka?
Tak, rozbrój.
Dobra.
A na jakim kanale jest długie w końcu? Bo ja mam 72.
Na 70.
A,
A, są dwa
A ty na jakim jesteś?
Na 72.
No bo Staszek tak mówił, nie?
No właśnie każdy co innego mówi, ja już zgłupiałem.
Znaczy Staszek na początku mówił 72. Dlatego ustawiłem 72, kurde, nie? Też tak się zastanawiam, bo 72 miał być dla pilotów.
Łajka, łajka, jak słychać tu HQ?
Dobra, przejdę na 70, no bo kurde.
Dobra, rozbrojone.
Chociaż w sumie tylko ty musisz być na długim, więc może ja je w ogóle wyłączę.
Nie wiem.
HQ, HQ tu Alfa odbiór.
HQ zgłasza.
Alfa informuje, że mamy dwóch zakładników i możemy przejąć wroga 50.
A HQ przyjął.
Mają terroryści, my mamy jeńców.
A wysyłamy helikopter po zakładników.
User disconnected from your channel.
A HQ tu nie walis.
Dobra. Alfa, chodź, tutaj się przegrupujemy i ogólnie czekamy na ten. Na helikopter.
Jak przecież masz kilometr do tej wieży.
Będzie... Ale ten, na jeńców zabiorą, wiesz?
Aha, no to niech druga drużyna zostanie, a Delta leci.
Owen?
Co?
Jakaś zmiana planów jest? Mieliśmy walić z buta na Radio Tower.
Nie, czekamy na helikopter, jeńców zabiorą i ruszamy dalej wszyscy.
Okej. Offroad zostawiamy, niszczymy, bierzemy.
Jeszcze nie.
Kurde, właśnie... To może być ryzykowne, bo wiesz, tytan albo coś i...
Owen, my byśmy podeszli już pod to radio, co?
Gdzie go mogę z granatnika skasować?
Nie, ja mam ładunki w razie czego.
Czekaj, patrzę, jaki jest teren.
Prawda jest taka, że terenówki nie użyjemy efektywnie.
Cały czas pod górę, kurde.
No właśnie, radio jest w samym szczycie, tak trochę słabo. Gdyby nie był na samym szczycie, to moglibyście podejść, a tak to bym wolał jak z dwóch stron do niego sypnąć. Ewentualnie moglibyście podejść trochę na południe.
User disconnected from your channel.
gdzieś Czekaj. My byśmy zaatakowali od północy, jako że ten... Musimy chwilę poczekać, wy byście podeszli od południa. To byście podeszli gdzieś drogą, nie wiem.
Jest problem, bo wzgórze z Radio Towerem jest najwyższe w okolicy, więc nie ma żadnego innego punktu, z którego można by to obczaić.
Ale drugiej strony? Chyba że zobacz, to
Zaznaczyłem wam na mapie Delta, by się gdzieś w tamtą stronę się kierowali i po prostu z tego kierunku by się zaatakowali. Tak nie mówię, żebyście dokładnie tam szli, ale żeby z tego kierunku zaatakować.
Jasne. Dobra, to my będziemy się tam przemieszczać.
To wy tam idźcie i potem my dołączymy od północy.
Dobra.
Dobra, panowie, ruszamy.
Co do terenówki, ja bym jej nie brał, szczerze.
No nie bierzemy, bo...
Nie ma terenu, żeby ją wykorzystać efektywnie.
Wszyscy są?
No.
Mam ładunki jak coś.
Mogę ją z granatnika pieprznąć?
Tak, by the way, to mówiłeś na długim.
Ale po co? Ja mam lekkie ładunki, to takie sticky C4.
No dobra, walnij w nią i tak na się nie przyda. Chociaż, kurde, z powrotem może do bazy.
Co, terenówkę odzyskać w sensie?
No nie, bo i tak to nie wszyscy nie wsiądą.
Miał disconnecta, nie? Więc zostało nas czterech.
No dobra, nas jest pięciu. A medyka macie, to?
Medyka mamy dwóch nawet w razie
Ale zróbcie miejsce, ej.
Dobra, idziemy.
Kurwa, chaotycznie to było.
Nivalis, take hostage to base.
You can start, Nivalis. All in heli. HQ to Alpha, zakładnicy są w helikopterze, Nivalis odleciał.
HQ przyjął, kontynuujcie waszą misję.
Zostawić się.